Witam. To jest jedna z takich przykładowych strategii. Ona zasadniczo coś tam zarabia, to jest testowane na okresie czteroletnim, około 3800 pipsów zysku. Maksymalne obsunięcie 780 pipsów w tym okresie wystąpiło. Profit factor nie jest duży, skuteczność zyskownych do wszystkich nie jest oszałamiająca. R nie jest zbyt duże jak na taką skuteczność, ale jest takie, że pozwoliło osiągnąć jakiś tam rezultat. Wykres przedstawia się w ten sposób. Chciałem pokazać Wam jedną rzecz, którą dysponuje NinjaTrader. To jest symulacja Monte Carlo. Wielu hedge fund menadżerów chwali się, jeśli ma krótką historię, powiedzmy, swoich wyników, to chwali się, jak to wygląda na symulacji Monte Carlo. Wchodzimy w trady, jakie ta strategia wygenerowała. Tak, mamy całą historię trade'ów, wiele ich jest. Klikamy sobie w którymkolwiek miejscu prawym przyciskiem myszy i mamy Monte Carlo Simulation. I ja to teraz wybiorę. Zmniejszę tutaj, żeby mieściło nam się w okienku. OK. I teraz tak, chcemy uzyskać symulację dla tego naszego skumulowanego zysku. Użyjemy wszystkie te trady, które były zrobione przez tą strategię, żeby ta symulacja jakby miała podstawy statystyczne co do wyliczenia kilkuset, kilku tysięcy nawet symulacji, bo takie są możliwości tego symulatora. I zobaczymy pewną krzywą, powiem Wam za chwilkę, jak ją interpretować. Dajmy na to, że zrobimy 1000 symulacji. 1000 symulacji. I co? I może skoro cały okres testowy wynosił 4 lata, 4 lata, to tych trade'ów jednak może nie zrobimy aż tyle, tylko zobaczmy, jak w perspektywie roku. Czyli, no nie wiem, podzielmy to na 4, dajmy, że to jest 300 parę, no powiedzmy, zróbmy 300, ok, będzie, myślę, dobrze. Zróbmy, że będzie to 300 trade'ów. I teraz ta symulacja pokaże nam pewne prawdopodobieństwa wynikające z symulacji, którą program sam przeprowadzi, różnych wyników. To chwilkę potrwa. Dla przypomnienia, ta strategia mamy. Dla przypomnienia, ta cała strategia w okresie testowym zarobiła około 3800 punktów, pipsów. No i dostaliśmy taką krzywą. I co ona oznacza? Mamy oś X, która określa procent przypadków z tych naszych 1000 symulacji, które przeprowadziliśmy. I odczytujemy to w sposób następujący. Patrzymy, że tu jest 10%, jedziemy do góry, jedziemy, mamy jakąś tam wartość około minus 250. I jak to interpretujemy? Że 10% transakcji uzyskało wynik w 300 trade'ach, uzyskało wynik minus 250 punktów lub mniej. Lub mniej. To lub mniej jest ważne, bo widzimy, że w niektórych symulacjach w ciągu 300 trade'ów ta strategia uzyskała na przykład poniżej 1713, z tym, że jest to, zauważcie, od 0 do 10 tutaj jest bardzo, bardzo niewielki odsetek tych jakby symulacji, gdzie osiągnięty został tak kiepski rezultat. W 20% przypadków strategia zarabiała poniżej zera. I teraz możemy to też potraktować w drugą stronę, tak samo jak zresztą tam, że od 20 tak mamy 100% wszystkich symulacji, więc w 80% symulacji ta strategia zarabiała cokolwiek w 300 trade'ach, jakie sobie tam będziemy przeprowadzać. Pokazuje nam też na 50, że poniżej 730 pipsów połowa symulacji z 1000 dała wynik poniżej 730 pipsów, a połowa dała wynik powyżej 730 pipsów. Tak? To nam daje ta krzywa. To nam daje ta krzywa. Zwróćcie na nią uwagę, jak mówię, jest to metoda dość, pewien model oceny strategii. Jak mówię, nawet może się komuś przydać, jeśli będzie chciał ocenić wyniki czy jakiegoś hedge fundu, czy jakiejś instytucji, która takimi wynikami się określa i nawet promuje, bo to między innymi na tym polega. Ok. Także to jest Monte Carlo. Wrócimy do tego naszego dzisiejszego głównego wątku, czyli mamy tą strategię, mamy nasze trady i co robimy? Możemy je tak wyeksportować do Excela, czy też jakiegokolwiek innego arkusza. Ja już wyeksportowałem te wyniki, żeby nie przedłużać nagrania i mam już otwarty plik z tymi wynikami i poddałem go takiej śladowej obróbce. To jest to, co wyeksportował nam program. Przy tej strategii, którą tutaj widzimy, której wyniki widzimy, użyty jest hard stop na poziomie 50 pipsów.
To jest bardzo ważne, bo to wykorzystałem tutaj do liczenia wielkości pozycji. Jak to zrobiłem, zaraz Wam powiem. Ja w trochę taki bardzo, bardzo małpi sposób nazwałbym to, zrobiłem te wyliczenia tutaj. Więc jak to zrobiłem? Zrobiłem to w sposób następujący. Wejdę tutaj i tu jest formuła, którą możecie sobie odczytać. Ja natomiast powiem, co ona liczy, żeby było wiadomo. Więc tutaj w tej kolumnie pokazuje mi się wynik kwotowy po każdym z tych trade'ów. Jak tworzona jest ta komórka i każda następna, bo one są kopią właśnie tej komórki. Więc ta komórka, zgodnie z tym, co jest tu napisane, mnoży kapitał początkowy razy procent ryzyka. To jest to, ile możemy zaryzykować w transakcji. Jeśli 1%, no to 1% z 10 tysięcy nam liczy i dzieli to przez 50 pipsów, bo tyle mamy ustawiony stop loss. I to nam daje wielkość pozycji. Teraz ta wielkość pozycji jest mnożona, jak widzimy, razy J2 jeszcze, czyli razy zysk lub stratę. Tu jest na przykład zysk, tu są straty. Tak. I do tego dodaję ten kapitał początkowy. Jeśli to jest strata, no to tak naprawdę odejmuję od kapitału początkowego to, ale matematycznie jest to jak najbardziej poprawny zapis. Czyli jeszcze raz. Wielkość kapitału razy procent ryzyka, dzielę to na 50-pipsowy stop loss. Wiem, ile kładę na pipsie, kładę to na tych pipsach i jeśli to są pipsy ujemne, bo jest to strata, to ponoszę stratę, która odejmuje mi się od tego kapitału podanego w komórce wyżej. Jeśli zyskuję, to mi się dodaje. Tutaj mi się odjęło. Tu jest dokładnie kopia tej samej komórki, tylko że oczywiście adresowanie się zmienia poza tym procentem. Jako kapitał początkowy jest brana już pod uwagę ta wartość z góry, czyli po ostatniej transakcji, co jest zresztą bardzo logiczne. I to pozwala mi stwierdzić, jeśli sobie tą komórkę złapię krzyżykiem i przekopiuję przez pozostałe komórki, i tak zrobiłem aż do końca tej listy 1300 paru transakcji, to pokazuje mi, że przy zastosowaniu 1% ryzyka z 10 tysięcy dolarów po 4 latach mam 20 tysięcy dolarów.
Ale miałem i więcej. Miałem i więcej, szczytowa wartość to chyba te 21 753 dolary. A tu obok zupełnie tak nie każdy broker daje tak elastyczną możliwość zarządzania pozycją, jak ja tutaj zastosowałem. Natomiast tutaj daję zaokrągloną do setnych części wielkość pozycji. Na samym początku to jest 0,2 standardowego lota. Trochę tutaj spadło, tak? W zależności od tego, jak kapitału przybywa, ubywa, tak zwiększa się i zmniejsza ta wielkość pozycji. W finale, kiedy to przechodzimy dalej, finalnie już przy tych 20 tysiącach ta wielkość pozycji wynosi około 0,4 lota. Wracając jeszcze raz do wyników tej strategii, chciałbym coś dodatkowo pokazać. To jest ta strategia, to jest jej podsumowanie. Mamy takie parametry jak właśnie procent transakcji zakończonych na zysku i mamy średni zysk do średniej straty. I ja te wartości 33 i w górę by było zaokrąglenie i 6, ale zrobię w dół i będzie 33,2. To co prawda trudno nazwać to zaokrągleniem, ale będzie w momencie o średni zysk do średniej straty, o ten współczynnik. No i mamy stronkę, o której kiedyś wspominałem na stronie swojej internetowej. Tu jest do niej wyraźnie widoczny link hquotes.com, coś tam, coś tam. No i tutaj mamy do wprowadzenia te parametry, które mamy podane. Mamy podane, że stosunek średniego zysku do średniej straty to jest 2,35, o ile dobrze pamiętam, 2. No i mamy te prawdopodobieństwo sukcesu, czyli tych zyskownych wśród wszystkich. Mamy 33,2, czyli 0,332. <clears throat> I co ja teraz robię? Ja teraz generuję krzywą. Mogę ich wygenerować kilka, na przykład 10. Niektóre nawet wjeżdżają w dół przy tych parametrach. Tak? Ale to jest to, co wyszło w tym Monte Carlo. On tutaj przeprowadza kilkaset prób tylko, kilkaset symulacji. No i część z nich kończy na zysku i jest to możliwe w kilkuset próbach z takim prawdopodobieństwem i z takim średnim zyskiem do średniej straty. Ale to daje nam dodatkową, wartość oczekiwana jest dodatnia i to jest podstawą.
To, co mamy tutaj ciekawe, to mamy to, co nazywa się Kelly Value, wartość Kelly czy jakkolwiek. To jest maksymalny procent ryzyka, jaki możemy podjąć w transakcji, tak aby zysk był zmaksymalizowany. Stosowanie tych górnych granic Kelly Value w przypadku niektórych strategii kazałoby nam otworzyć pozycję z 40% ryzykiem, czego nie polecam. To, co możemy zrobić, to coś wybrać z tego Kelly Value, wziąć jego połowę, wziąć jego 1/4 i z takim ryzykiem prowadzić swoje trady. Niemniej jednak, jeśli wychodzi jakaś wartość duża, no to nie zalecam, no bo będą występowały oczywiście obsunięcia kapitału. Kelly mówi 4,77%. Zobaczmy, co by się stało, jakbyśmy dali 5% ryzyka w transakcji. Arkusz nam się oczywiście przeliczy i widzimy, że z 10 tysięcy bardzo szybko robią nam się okolice 7,5 tysiąca. Dużo większe spadki kapitału są i to jest naturalne. O, tu znowu wróciliśmy do 7 tysięcy. No i na końcu oczywiście zyski będą znacznie wyższe przy stosowaniu tak dużego ryzyka. Tutaj pozycje już podchodzą pod 9 lotów. <clears throat> I po tych 4 latach z 10 tysięcy zrobiło się 87 prawie tysięcy dolarów. Tak? Przy 5% ryzyku w transakcji. Zysk jest bezpośrednio wynikiem podejmowanego przez nas ryzyka. Tak samo strata. <laughs> Przy 2% ryzyku, na szybko przeliczmy. Przy 2% ryzyku z 10 tysięcy zrobiło się 34 981. I dochodzimy teraz do wielkości 1,4 lota. Tak? Bywały lepsze i gorsze chwile. Bywały obsunięcia. Możemy sobie oczywiście wygenerować wykres i popatrzeć na wykres, jak to wygląda. Z tego wykresu łatwiej będzie na pewno odczytać ten największy spadek wartości kapitału. Zobaczyć, czy jesteśmy w stanie coś takiego zaakceptować. To jest wszystko, co dzisiaj chciałem Wam pokazać. Dziękuję i do usłyszenia następnym razem.